Hej wszystkim, dzisiaj po raz pierwszy jesteśmy na jeziorze Degnera w naszej okolicy. Chcieliśmy sobie zobaczyć jakieś fajne miejscówki, może pod karpia na nasze przyszłe wyjazdy. A tak przy okazji wzięliśmy spławiki i trochę się tutaj pobawimy z drobniejszymi rybkami.
A może coś większego.
A może coś większego. <laughs>
Także wędka w wodzie, stanowisko ogarniamy dopiero tak naprawdę. I zaraz zaczynamy łowić potwory.
Także my już jesteśmy ogarnięci. Adrian łowi na klasyka, ja mam spławik. No i zobaczymy, czekamy. Trochę chmury nas przerażają, bo idą takie czarne. Mam nadzieję, że nie będzie padać.
Troszkę burzowo, ale
Zobaczymy.
donęcasz troszkę z ręki, tak?
No, coś tam rzucę. Jak mi się uda dorzucić.
Na końcu łódki tam jest spławiczek, ale niestety nie widać go.
Trochę bardziej na prawo.
O, dosłownie tam. Zobaczymy. Tak jak Jula wspomniała, ja na klasyka, na pikerku. Zobaczymy. Czekamy na pierwsze brania.
Mamy.
Ale wieje.
Złą pogodę sobie wybraliśmy.
Jak zawsze.
Kurczę, no ale człowiek chce jechać na ryby, to zawsze pogoda się psuje na weekend. W poniedziałek pójdziemy do pracy, ja będę miała studia i będzie pięknie podobno. Masakra. Mam nadzieję, że to się w końcu ogarnie.
Okej. Czekamy.
Ale wieje. Ogólnie jesteśmy już pół godzinki, dobre. Jak na razie nic się nie dzieje. Gdzieś tam z daleka widać, że rybki wyskakują małe. Poza tym cisza. Siedzimy sobie.
I czekamy.
Czekamy.
Nie padało. Chmurki się rozwiały.
Na szczęście nie. Chociaż różnie bywa.
Jest pierwsza rybka na klasyka. O, mamy. Dobra, trzymaj. O, przytrzymaj ją, pokażemy. No, na czerwonego robaczka.
Bardzo ładno.
Płoteczka. Dobra, wraca do wody od razu.
Tak.
Okoń na <laughs> czerwonego robaczka z gruntu. Dobra, śmiga do wody. <laughs>
No. Coś mu się nie śpieszy.
Nie śpieszy mu się. Jest rybka spławikowa.
No.
Ręka. Tada.
Chyba tak.
Jaka bruchata.
Super.
Pierwsza rybka na spławik.
Pierwsza rybka twoja na tym jeziorku.
Tak, to też.
No a teraz słoneczko świeci, to tam jeziorsko fajniej widać w wodzie. Nie w tą stronę.
Nie.
<laughs> No, stoi sobie.
Stoi sobie ładnie. Ale robaka czerwonego mi zjadła.
A, uciekła już. Nie udało się uchwycić. No to dołóż robaczka i rzucaj.
Tak też zrobię.
Ja też przerzucam. Zobaczymy. Czekać i czekać trzeba. Dobrze mówię?
Tak.
Zadowolona?
No, <laughs> pewnie, że tak.
Jak są ryby, to jest fajnie.
To jest humor.
Mówisz, że czerwonego atakują.
No. No tu jest taki mniejszy, ładny. To go założę.
No, super.
Ale się teraz ładnie zrobiło.
No, troszkę uspokoiło się. Fajnie.
Zobaczę, gdzie ten stoper, bo grunt trochę zwiększyłam.
Plum do wody.
No tu faktycznie roślinki są, nie widziałam ich wcześniej.
No, nie było widać. No, ale spoko. W roślinach też można łowić.
Zostawię sobie tam.
Pewnie. Okej, no to czekamy.
Tak jak widzieliście, złapaliśmy tylko 3 rybki. Zwijamy się już pomału do domu. Dzięki za oglądanie. Na razie, do następnego.